O panie, to jest kompromitacja dużej wagi. To jest naprawdę kompromitacja dużej wagi. Jeśli celem rosyjskiej dezinformacji jest pewna dezintegracja w stosunkach polsko-amerykańskich, a także sianie niepokoju w innych społeczeństwach, takich jak polskie, no to właśnie Adam Szłapka stał się dezinformatorem jakim? Rosyjskim. Człowieku, jeśli dziennikarz zaczął od tego wywiad, to ty jako specjalista od kontaktów z dziennikarzami w tym rządzie powinieneś też być przygotowany na to, że on zacznie od tego wywiad. A skoro tak, to należało zobaczyć, co Donald Trump tak naprawdę powiedział. To nie było trudne do przewidzenia, że w RMF FM padnie pytanie o słowa Donalda Trumpa. A skoro tak, to rany, 3 minuty poświęć na to, sprawdź, czy aby na pewno masz zamiar powiedzieć prawdę, czy też dezinformować. Już nie mówię o tym, że wy w tym rządzie chyba powinniście mieć ze sobą jakąś komunikację i ktoś tam powinien powiedzieć: ej, chłopaki i dziewczyny, tam coś lata w przestrzeni publicznej o słowach Trumpa, to nie jest prawda, obejrzałem ten wywiad, jest inaczej. No chyba poważne państwo ma ludzi, którzy w takim momencie mówią: hola, hola, uważajcie, bo tu się możecie wpierniczyć po prostu.